Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, że niektóre pozornie nieszkodliwe przedmioty w Twoim domu mogą drenować Twoją energię, nie zdając sobie z tego sprawy, co by było, gdyby te przedmioty również wszywały w Twój dom dyskord lub, co gorsza, przyciągały ciemne siły, które wpływają na Twoje życie w subtelny, ale głęboki sposób. Widzisz, że zwykły element dekoracyjny lub uprzejmy prezent od przyjaciela może mieć negatywny wpływ na Twoje życie bardziej, niż sobie wyobrażałeś. Wyobraź sobie, gdybym Ci ujawnił, że niektóre z tych przedmiotów zostały zidentyfikowane przez nikogo innego jak ojca Pio, jednego z katolickich najbardziej szanowani święci w Kościele jako przedmioty, które należy natychmiast usunąć z domu. Czy jesteś ciekawy? Powinieneś w tym momencie wpisać w komentarzach następujące słowa. Ojciec Pio, wyeliminuj wszelką negatywność z mojego życia. Ojciec Pio, znany ze swojej głębokiej duchowości i niezwykłych darów, był nie tylko zwyczajny człowiek, posiadał wyjątkowe połączenie z boskością i był powszechnie szanowany za swoje duchowe wglądy i przewodnictwo w swoich wizjach. Ojciec Pio zidentyfikował pewne przedmioty jako prawdziwe bramy do złych wpływów w naszym życiu. Rozumiał jak nikt inny niebezpieczeństwa, jakie te przedmioty stwarzały, i często ostrzegł swoich wyznawców, aby się ich pozbyli, aby chronić harmonię swoich domów. Przedmioty te to nie tylko mity lub bezpodstawne przesądy, są one zakorzenione w wiekach duchowych wierzeń i świadectw prawdziwych doświadczeń. To, co za chwilę odkryjesz w tym filmie, nie jest to tylko lista przedmiotów, ale droga do uwolnienia domu od złych wpływów, które mogą ukrywać się na twoich oczach. Mówimy o siedmiu konkretnych przedmiotach, które, jeśli są obecne w twoim domu, mogą zakłócać spokój, powodując brak równowagi emocjonalnej i otwierając drzwi dla negatywnych energii, które wpływają na twoje codzienne życie. Ważne jest, abyś wiedział, że nie mamy do czynienia ze zwykłymi opowieściami ludowymi, ale z cennymi naukami duchowymi przekazywanymi z pokolenia na pokolenie. Ojciec Pio dzięki swemu darowi duchowego rozeznania wiedział, że te przedmioty nie tylko przyciągają negatywne siły, ale także mają wpływ potencjał utrudniający działanie łaski Bożej w naszych domach. Często mówił, że te przedmioty mogą blokować błogosławieństwa, którymi Bóg chce nas obdarzyć, tworząc środowisko dojrzałe do zła. Wyobraź sobie, jakby to było odkryć, że coś w twoim domu blokuje błogosławieństwa, tak desperacko szukasz tego, że coś, co mogłeś kupić jako egzotyczną pamiątkę lub otrzymać jako niewinny prezent, w rzeczywistości podważa twoje szczęście, twoje zdrowie, a nawet twoje relacje. Jest to coś, czego nikt nie chce, ale na co wielu nieświadomie pozwala, aby wydarzyło się w tym filmie. My odkryję te siedem demonicznych przedmiotów, które Padre Pio zidentyfikowane jako niebezpieczne, dowiesz się nie tylko jak je rozpoznać, ale także jak się ich skutecznie pozbyć, przywracając harmonię i spokój, jakiego pragniesz w swoim domu.
Jest to dla Ciebie szansa na całkowitą przemianę środowiska, w którym żyjesz, usuwając wszelkiego rodzaju zła, które może zakłócać Twoje życie, to przede wszystkim relikwie, poganie i bożki. Czy wiesz, że posągi i przedmioty związane ze starożytnymi religiami pogańskimi mogą być bramą do złych wpływów? Relikwie te często sprzedawane jako egzotyczne pamiątki lub dzieła sztuki mogą przenosić negatywną energię, a nawet duchy. Ojciec Pio często ostrzegał swoich wyznawców przed niebezpieczeństwem trzymania takich przedmiotów w domu, ponieważ mogą one przynieść ze sobą obecność demonicznych istot, które mogłyby zakłócić spokój życia. Przykład życia rodziny, która trzymała afrykańską maskę plemienną w swoim salonie, zaczęła się doświadczyć serii niewytłumaczalnych wydarzeń, od nieprzespanych nocy po ciągłe nieporozumienia. Kiedy zdjęli maskę i modlili się o oczyszczenie domu, zauważyli natychmiastową poprawę atmosfery w domu. Posłuchajcie tej wiadomości. Ojciec Pio odszedł przed śmiercią. Świat stoi w obliczu wielkich problemów i nie można długo żyć bez Bożej ochrony. Musisz się modlić każdego dnia, w przeciwnym razie twoje życie będzie w wielkim niebezpieczeństwie. Jeśli chcesz ochrony dla swojego życia, musisz pobrać mój e-book Moc Ojcze Pio. Ten e-book zawiera modlitwy na wszystkie chwile. Jeśli chcesz żyć pod boską ochroną, kliknij link w pierwszym przypiętym komentarzu i pobierz już teraz Moc Ojca Pio. Drugi przedmiot. Obiekt kultowy. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad zagrożeniami, jakie z tym wiążą się? Okultystyczne przedmioty takie jak karty tarota, tablice Ouija lub kryształy używane w magicznych rytuałach mogą znajdować się w Twoim domu, chociaż wielu uważa je za nieszkodliwe lub jedynie symboliczne. Ojciec Pio ostrzegł nas przed prawdziwym niebezpieczeństwem, jakie niosą ze sobą te przedmioty. Te przedmioty to nie tylko narzędzia do praktyk ezoterycznych, którym mogą służyć jako prawdziwe portale dla sił zła. Ojciec Pio dzięki swojej duchowej mądrości wiedział, że obiekty te mają potencjał przyciągania demonicznych istot, tworząc atmosferę niepokoju i dyskomfortu w każdym środowisku, w którym się one znajdują, nawet jeśli ich obecność ma na celu ciekawość lub rozrywkę. Przedmioty w Twoim domu mogą wywołać serię negatywnych zdarzeń, nad którymi możesz nie mieć kontroli w życiu. Rozważ przypadek młodej kobiety, która zaczęła używać tablicy Ouija do zabawy z przyjaciółmi. Wkrótce potem zaczęła doświadczać przerażających koszmarów i ciągłe uczucie strachu tylko dzięki pozbyciu się deski i zwróceniu się o pomoc duchową, czy udało jej się odzyskać spokój. Zastanów się, czy ty też pozwalasz, aby coś takiego zakłóciło spokój twojego domu. Trzecia pozycja. Książki o magii i ezoteryce, jakie kiedykolwiek nabyłeś lub byłeś jesteś obdarowany książkami poświęconymi magicznej ezoteryce lub tajemniczym kultom, Być może kupiłeś je ze zwykłej ciekawości lub nawet do nauki, jednak wielu nie zdaje sobie sprawy, że te książki, nawet jeśli nie są otwierane, mogą być źródłem negatywnej energii w twoim domu. Ojciec Pio ze swoim bystrym duchowym rozeznaniem wyraźnie ostrzegał w swoich ostrzeżeniach, że te dzieła, trzymane w domu, mogą przyciągnąć złe duchy, które żywią się ludzką ciekawością okultyzmu. Te książki, często okryte płaszczem tajemnicy i uwodzenia, obiecują ujawnić nieznane tajemnice i moce, ale zamiast tego niesienia oświecenia mogą otworzyć drzwi mrocznym wpływom, które zakłócają spokój w twoim domu, nawet jeśli nigdy nie przeczytałeś ani jednej strony. Prosty akt trzymania tych dzieł w domu może wystarczyć, aby zaprosić niepożądane osoby. Czy byłbyś skłonny zaryzykować twój spokój ducha w przypadku książki, która w najlepszym przypadku jest niczym więcej niż ciekawostką z życia historia kobiety, która zbierała stare książki o magii, za jakie początkowo je postrzegała? Cenne i interesujące dzieła, ale z biegiem czasu zaczęła zauważać zmianę w atmosferze swojego domu. Otoczenie stało się mroczne, przytłaczające, a jego własna energia zaczęła słabnąć. Wyczuwając, że coś jest nie tak, zwróciła się o poradę do księdza, który zalecił pozbycie się wszystkich książek. Niemal natychmiast po usunięciu tych prac zauważyła znaczącą zmianę, dom wydał się jaśniejszy, a jej umysł wypełniony mrocznymi myślami ponownie odnalazł spokój. Zastanów się, czy nieumyślnie pozwoliłeś, aby coś podobnego wydarzyło się w twoim domu. Czasami ciekawość może mieć zbyt wysoką cenę. Czwarta pozycja: bluźniercza sztuka i rzeźby. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad duchowym wpływem dzieł sztuki, które zdecydowałeś się ozdobić swój dom? Często wybieramy obrazy, rzeźby lub inne dzieła artystyczne. Dopiero gdy zastanowiła się nad pochodzeniem naszyjnika i uwagą kryjącą się za prezentem, zdała sobie sprawę, jaki negatywny wpływ może to mieć wyrzucenie naszyjnika i modlitwa o ochronę. Kobieta doświadczyła niemal natychmiastowej zmiany. Jej zdrowie zaczęło się poprawiać i pasa pechów wreszcie się skończyła. To doświadczenie nauczyło ją większej ostrożności i zwracania uwagi nie tylko na to, co otrzymała, ale także na pochodzenie. A intencje tych, którzy dali jej prezenty, odzwierciedlają, czy trzymasz w domu przedmioty, które to robią, choć wydają się nieszkodliwe, w rzeczywistości są naładowane negatywną energią. Ważne jest, aby mieć świadomość pochodzenia przedmiotów, które przyjmujesz i przechowujesz, szczególnie jeśli kiedykolwiek miałeś powód, aby wątpić w intencje dawcy. Ojciec Pio uczy nas, że lepiej się ich pozbyć przedmiot, który może wyrządzać krzywdę, niż pozwolić, aby w dalszym ciągu negatywnie wpływał na twoje życie. Usuwając te przedmioty i szukając duchowej ochrony, możesz przywrócić spokój i harmonia w twoim życiu, zapobiegająca dalszemu wpływowi tych negatywnych energii na ciebie. Mimo wszystko twój dom powinien być miejscem spokoju chronionym przed jakąkolwiek zewnętrzną złem.
Siódma i ostatnia pozycja: amulety i talizmany są na końcu, ale w żadnym wypadku nie najmniej mamy amulety i przedmioty talizmanów, które są często trzymane w nadziei, że przyniosą ochronę lub szczęście, ale które w rzeczywistości mogą być znaczącym źródłem negatywnej energii. Wiele osób wierzy, że noszenie lub trzymanie tych przedmiotów zapewnia bezpieczeństwo lub pozytywnie wpływa na ich życie. Jednakże ojciec Pio ze swoją głęboką duchową mądrością kategorycznie potępiając używanie amuletów i talizmanów, szczególnie tych stworzonych w celu manipulowania lub kontrolowania sił duchowych, wiedział, że przedmioty te zamiast przyciągać błogosławieństwa, często otwierają drzwi wpływom demonicznym i generują więcej szkody niż pożytku. Pomysł, jaki przedmiot może sam w sobie przynoszenie szczęścia lub ochrony, to wiara mająca swoje korzenie w starożytnych praktykach i często w systemach wierzeń sprzecznych z wiarą chrześcijańską. Ojciec Pio przestrzegł, że te amulety nie tylko odwracają ludzi od prawdziwego źródła ochrony wiary w Boga, ale także mogą przyciągać negatywne siły duchowe. Pokładając ufność w przedmiocie, a nie w Bogu, ryzykujesz otwarciem swojego życia na wpływy, które mogą sprowadzić chaos, pech, a nawet duchowe niebezpieczeństwo. Przykład życia. Rozważ historię mężczyzny, który szukając ochrony, zdobył amulet, który miał chronić, odeprzeć zło i przynieść szczęście. Zamiast doświadczać w swoim życiu lukrowanej poprawy, zaczął zauważać, że sytuacja się pogarszała. Małe nieszczęścia zaczęły się kumulować, tworząc cykl pecha i frustracji, które wydawały się nieuniknione, niezależnie od tego, jak bardzo się starał. Jego sytuacja stale się pogarszała i czuł się coraz bardziej uwięziony w spirali negatywności. Kiedy zastanowił się nad amuletem i wierzeniami z nim związanymi, zdecydował się odrzucić przedmiot i szukać pomocy duchowej, zwrócił się do modlitwy i poprosił o boską ochronę, w pełni ufając Bogu, że go poprowadzi i ochroni. Niemal natychmiast po porzuceniu amuletu zauważył pozytywna zmiana w jego życiu. Pech, który go prześladował, zaczął znikać i wreszcie poczuł, że jego życie wraca na właściwe tory. To doświadczenie nauczyło go pokładać wiarę w Bogu, a nie w przedmiotach materialnych. Zastanów się, czy masz jakiś amulet lub talizman, któremu ufasz. Ojciec Pio przypomina nam, że prawdziwa ochrona pochodzi od Boga i że przedmioty materialne, zwłaszcza te stworzone w celu manipulowania siłami duchowymi lub wpływania na nie, mogą wyrządzić więcej szkody niż pożytku, polegając na amuletach. Możesz niechcący otworzyć drzwi do negatywnych wpływy, które wpływają na twoje życie w sposób, z którego nie zdajesz sobie sprawy. Pozbywając się tych obiektów i ufając w boską ochronę, możesz doświadczyć prawdziwej przemiany w swoim życiu. Pamiętaj, że twoja wiara i połączenie z Bogiem są największymi źródłami ochrony i błogosławieństwa. Nie pozwól, aby amulety i talizmany zastąpiły w twoim życiu miejsce prawdziwej wiary.
podejmuj decyzje, które wniosą światło i pokój do Twojego domu i duszy. Teraz, gdy zapoznałeś się z tymi siedmioma demonicznymi przedmiotami, które Ojciec Pio określił jako niebezpieczne dla pokoju i harmonia Twojego domu, decyzja jest w Twoich rękach. Ojciec Pio zawsze nauczał, że trzymanie tych przedmiotów w domu pozwala na dalsze działanie negatywnych sił w Twoim życiu, więc czy jesteś gotowy do działania i podjęcia kroków w celu oczyszczenia swojej przestrzeni? Czy też będziesz kontynuować, aby pozwolić, aby te niepokojące wpływy utrzymywały się wokół Ciebie? Ojciec Pio wierzył, że wybór wiary i czystości serca jest pierwszą linią obrony przed złem i teraz masz możliwość podążania za jego naukami. Ojciec Pio nie postrzegał tych przedmiotów jako prostych przesądów, ale jako prawdziwe drzwi do sił duchowych, które mogłyby zdestabilizować jego dom. Ojciec Pio zawsze podkreślał, że usuwając te przedmioty i szukając duchowej ochrony, można całkowicie zmienić atmosferę w swoim domu. Ojciec Pio wierzył, że dzieje się to poprzez wiarę i świadome działanie, abyśmy mogli przywrócić harmonię i pokój, których wszyscy pragniemy w naszych domach. Stosując się do rad Ojca Pio, nie tylko chronisz swój dom, ale także wzmacniasz swoje połączenie z boskością. Pamiętaj, że według Ojca Pio wiara nie jest bierna. Ojcze Pio nauczał, że konieczne jest działanie, usuwanie negatywnych wpływów i tworzenie przestrzeni dla Bożego światła i łaski, które wejdą do Twojego życia. Ojciec Pio zawsze podkreślał znaczenie bycia świadomym tego, co wpuszczamy do naszych domów, a teraz masz szansę zastosować te nauki i zobacz zmianę, jaką mogą przynieść, jeśli te treści będą dla Ciebie przydatne. Zrób tak, jak zawsze zalecał Ojciec Pio. Podziel się tymi cennymi informacjami z tymi, których kochasz. Ojciec Pio wierzył w siłę wspólnoty i znaczenie pomagania innym w odnalezieniu pokoju i duchowej ochrony, więc zasubskrybuj. Na kanale udostępnij ten film znajomym i rodzinie oraz zostaw swój komentarz poniżej. Ojciec Pio wiedział, że pierwszym krokiem do duchowej przemiany jest dzielenie się wiedzą i pomaganie innym w dostrzeżeniu prawdy. W końcu pamiętajcie, że jak zawsze nauczał Ojciec Pio, wasz dom powinien być sanktuarium pokoju. I świętobliwość. Ojciec Pio wierzył, że to poprzez oczyszczenie i wiarę możemy stworzyć środowisko, w którym Boże błogosławieństwa będą swobodnie płynąć, więc nie odkładajcie tej decyzji na później. Rozpocznijcie transformację, o której Ojciec Pio wiedział, że jest możliwa. Ojciec Pio miał rację, mówiąc, że prawdziwy pokój zaczyna się w naszych domach i od was zależy, czy zrobicie pierwszy krok, aby zapanował pokój.
Dzieła oparte wyłącznie na estetyce lub popularności, nie zdając sobie sprawy, co te dzieła tak naprawdę reprezentują. Dzieła sztuki, które gloryfikują przemoc, szerzącą się niemoralność lub bluźniercze motywy mogą być więcej niż tylko kontrowersyjne. Mogą być niezwykle niebezpieczne dla duchowego środowiska Twojego domu. Padre Pio ze swoją głęboką duchową mądrością ostrzegł, że te elementy nie tylko naruszają czystość i świętość, które musimy kultywować, ale mają także potencjał przyciągania złych duchów, które żywią się tymi zakłócającymi energiami. Wprowadzając te dzieła do swojego domu, możesz nieumyślnie otworzyć drzwi dla negatywnych wpływów, pozwalając na ciemność siły, które zawładnęły Twoim życiem, co może wydawać się po prostu nowoczesnym lub odważnym wyrazem artystycznym, w rzeczywistości może być naładowane energiami, które zakłócają harmonię i spokój, których wszyscy pragniemy w naszych domach. Czy warto podjąć to ryzyko? Ojciec Pio zawsze nauczał, że sztuka powinna podnosić duch, inspiruje cnoty i promuje życzliwość, gdy wybieramy przedmioty, które gloryfikują przeciwieństwo. Świadomie lub nie pozwalamy, aby te negatywne energie przeniknęły do naszych najbardziej intymnych przestrzeni. Przykład życia. Pomyśl o historii pary, która zdecydowała się udekorować swój dom sztuką współczesną, które wydały im się prowokacyjne i interesujące. Były to obrazy z niepokojącymi obrazami, które odzwierciedlały przemoc i rozpacz. Na początku nie zdawali sobie sprawy z subtelnych efektów, jakie te prace wywierają, jednak z biegiem czasu zaczęli zauważać zmiany w swoim życiu. Ciągłe i pozornie bezsensowne kłótnie, niepokoju, który nigdy nie minął, i rosnącego napięcia emocjonalnego, które wpływało na każdy aspekt ich życia. Rutyna dom, który niegdyś był przystanią pokoju, stał się miejscem konfliktów i dyskomfortu. Desperacko pragnąc przywrócić harmonię, para niemal natychmiast zdecydowała się zastąpić te dzieła świętymi obrazami i symbolami religijnymi. Zauważyli zmianę, kłótnie stały się rzadsze, a atmosfera w domu zaczęła się poprawiać, aby rozjaśnić zastąpienie niepokojących dzieł sztuki dziełami odzwierciedlającymi spokój i duchowość, które pomogły przywrócić spokój i jedność, których tak pragnęły odzwierciedlać. Czy masz w domu dzieła sztuki, które zamiast podnosić na duchu, karmią negatywne energie? Przestrzeń wykracza poza osobisty gust, może mieć bezpośredni wpływ na energię i spokój w Twoim domu, zastępując elementy celebrujące przemoc, wulgaryzmy lub niepohamowaną seksualność obrazami promującymi czystość, piękno i życzliwość. Możesz robić coś więcej niż tylko remont. Możesz zamykać drzwi do zła i otwieranie na błogosławieństwa. Nie lekceważ potęgi sztuki wpływającej na Twoje otoczenie i życie. Piąta pozycja piosenki i filmy o negatywnej tematyce. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, że to, Czego słuchasz i oglądasz, może mieć wpływ na energię duchową muzyki w Twoim domu i filmów, które oglądasz, to nie tylko formy rozrywki, które mają moc. Kształtuj środowisko, w którym żyjesz, bezpośrednio wpływając na swój wewnętrzny spokój i atmosferę w domu. Muzyka z negatywnymi, agresywnymi lub satanistycznymi tekstami, a także horrory, które gloryfikują zło, mogą tworzyć wokół ciebie ciężką i przytłaczającą atmosferę, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Ojciec Pio z jego bystra duchowa wizja zawsze kierowała jego wyznawcami, aby uważali na to, co wpuszczają do swoich domów, czy to oczami, czy uszami, aby uniknąć obecności niszczycielskich i zakłócających sił. Słowa i obrazy, które konsumujesz, są czymś więcej niż tylko chwilową rozrywką. Niosą w sobie energię, która może infiltrują twój dom, wpływając na harmonię i spokój twojej świętej przestrzeni. Kiedy słuchasz muzyki, który celebruje przemoc, smutek lub bunt przeciwko dobroci, lub gdy oglądasz filmy promujące strach, rozpacz i chaos, w rzeczywistości pozwalasz tym energiom wejść do swojego życia, a kiedy już się utwierdzą, mogą być trudne do usunięcia. Objawiając się w subtelny sposób, takim jak zwiększony niepokój, drażliwość, zniechęcenie lub nawet konflikty wewnętrzne. Przykład życia domowego. Wyobraź sobie historię młodego mężczyzny zafascynowanego horrorami, który chętnie oglądał wszystkie najnowsze wydawnictwa z tego gatunku. Początkowo traktował to jako niewinną zabawę, jednak z czasem zaczął zauważać zmiany w swoim zachowaniu i stanie zdrowia. Pamiętaj, że niepokój, który kiedyś był sporadyczny, stał się ciągły, któremu towarzyszyło uczucie strachu, które towarzyszyło mu nawet przez cały dzień, a ponadto jego dom, który był miejscem komfortu, zaczął wydawać się dziwny i niepokojący dopiero wtedy, gdy zdecydował się przestać oglądać te filmy i zastąpił czas spędzony na rozrywce bardziej podnoszącymi na duchu programami, zaczął zauważać znaczącą zmianę. Stopniowo jego niepokój ustąpił, strach zniknął i przywrócony został spokój wewnętrzny. Zastanów się, czy to, czego słuchasz lub oglądasz, może mieć negatywny wpływ na twoje życie i dom. Może wydawać się, że wybierasz rozrywkę nieszkodliwe, ale ma realny wpływ na twoją energię duchową i atmosferę w twoim domu, tak jak zwracamy uwagę na to, co jemy, aby utrzymać nasze ciała w zdrowiu, musimy także wybierać to, co karmi nasz umysł i ducha. Zastępując negatywną muzykę i filmy tymi, które promują radość, nadzieja i cnota mogą przemienić twoje życie. Ojciec Pio wiedział, że utrzymanie duchowo zdrowego domu wymaga szczególnej uwagi na to, co wpuszczamy do naszego życia, mądrze wybierając to, czego słuchasz i oglądasz. Możesz chronić swoją przestrzeń przed negatywnymi wpływami i stworzyć środowisko pokoju.
Światło i harmonia. Pamiętajcie o swoich wyborach i pozwólcie, aby wasz dom stał się przystanią spokoju i duchowej ochrony. Szósty przedmiot. Prezenty od negatywnych ludzi. Czy kiedykolwiek zdarzyło wam się to zrobić? Zastanawiałeś się, jaką energię można przepełnić prezentem otrzymanym od kogoś, kto nie życzy ci dobrze? Czasami otrzymujemy przedmioty, które na pierwszy rzut oka wydają się nieszkodliwe, a nawet wartościowe, ale niosą ze sobą ukryte intencje. Ojciec Pio swoim głębokim zrozumieniem sił duchowych przestrzegł swoich zwolenników o niebezpieczeństwach związanych z przyjmowaniem i zatrzymywaniem przedmiotów, które mogły zostać podarowane w złych intencjach. Wiedział, że nawet jeśli prezent wydaje się niewinny, może być naładowany negatywną energią, taką jak złośliwość zazdrości lub nienawiść, która może mieć wpływ na twoje życie. Subtelne, ale potężne sposoby, gdy otrzymujesz prezent od osoby, o której wiesz, że niesie ona negatywną energię lub która, jak podejrzewasz, nie ma najlepszych intencji, ważne jest, aby wziąć pod uwagę coś więcej niż tylko wartość materialną przedmiotu. Prezent ten może w rzeczywistości być kanałem negatywnych wpływów wkroczyć w twoje życie, wpływając na twoje zdrowie, twoje szczęście, a nawet twoje relacje. Negatywne energie wysyłane przez dawcę mogą przeniknąć prezent, czyniąc z niego nośnik zakłócających sił. Padre Pio wierzył, że te przedmioty mogą nawet służyć jako punkt wejścia demonicznych wpływów do jego domu i życie. Przykład życia. Rozważmy przypadek kobiety, która otrzymała piękny naszyjnik od przyjaciółki, która przez lata wykazywała się zazdrosnym i konkurencyjnym zachowaniem. Początkowo kobieta była zachwycona prezentem i zaczęła go często używać, jednak wkrótce potem zaczęła zauważać serię negatywnych zmian w jej życiu. Jej niegdyś mocne zdrowie zaczęło się bez wyjaśnienia pogarszać, a szczęście, które zawsze jej towarzyszyło, zdawało się znikać w wyniku drobnych wypadków. Zaczęły pojawiać się nieporozumienia i problemy finansowe, a ona nie mogła zrozumieć, dlaczego.